Z tej strony Kaktusik Andrzejo. Dzisiaj kolejny chyba już trzeci odcinek, znaczy czwarty chyba odcinek mm, z Brawl Starsa. I tak, dzisiaj będziemy grać z Brawl Stars! Dzisiaj będziemy grać z Brawl Stars i tak. I ja sobie zagram jakąś tam postacią, w ogóle ostatnio traci, straciłem, znaczy trafił mi się Max. Nie wiem, jakieś plątanie języka mam, ale sobie zagram B, albo, albo dobra, zagram sobie, a nie, B sobie zagram. Mm, tak. Albo, albo dobra. No i gramy sobie na starcie solo. Czemu by nie? Jakby no dla mnie to tam nie przeszkadza. Sobie zagramy, bo było fajnie, bo mam misję, także ten. I nie pytaj się ten. Jakbyś chciał wiedzieć, to po prostu tak, tak. Teraz gram w B, bo ja lubię pszczoły i, i jedna mnie ugryzła, ale to tam nieważne. W ogóle nie chcę Anani zabić. W ogóle tu też mamy Gale'a, który też, też mnie zabić. No Nani niestety no tak, tak trochę jej się nie trafi. Tylko tak, kurczę, nie wierzę, no z a porobiony Gale. Dobra. Teraz tak, uwaga. Pyk. Ale strzał życia. O Boże, jak ja killuję. Słuchajcie, tutaj po prostu dzisiaj nazywamy ten odcinek Killer. Yy, killer Kaktusik. O patrz, kolej. A nie, proszę cię, nie zabijaj. Nie zabijaj. Nie zabijaj mnie, nie. Postanowiłem, że sobie jednak zagram Poco, bo ostatnia ręka mi nie wyszła, no i... No i wiecie, no trochę taka, no tak średnio mi to wyszło. A ten w ogóle Crow chce się... Ała! Chce tutaj... No dobra, no. <laughs> Ja go prankuję tak jakby coś. Także... No nie idź do mnie, no! Człowieku, ty możesz? Dziękuję. Nie, no idź, idź, idź już, idź, idź. Pipera tutaj nie strzela. Nie strzelaj mnie. O kurczę, Poco ma fajną ikonkę. Pa, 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 dobrze, dobrze, a! Dobra, teraz, teraz jest porobiony, dobra. Oj, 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 o Jezu! Porobiłem wszystkich. To się nagrało, dobrze, no to widzicie tutaj, ja tutaj porobiłem wszystkich. Także y, jakby, mm, no, teraz może mm, tutaj sobie Y, tutaj takie mam postacie, tak gdyby coś, i serdecznie tutaj teraz zapraszam Was do mojego klubu, który no nie ma jakoś specjalnej dużej ilości y, tych mm, osób, ale no jakby no mm, tutaj mamy klub We Are Pro i tutaj może tutaj będą, mm, znaczy będą stopniowo dochodzić moi koledzy, ale też inne, do, inne osoby też chcą mm, przyjść. Mogą, jak będą chcieli przyjść, także zapraszam serdecznie do, do tego klubu. Ogólnie nie wywalam, no chyba że ktoś będzie źle się zachowywał albo będzie wywalał inne osoby. A tak, to to po prostu możecie, po prostu fajnie będzie z wami pograć i ogólnie będę, będziecie mogli zaprosić mnie do znajomych i sobie fajnie będzie, bo sobie pogramy. No i tyle. A teraz to zakończę ten odcinek takim oto akcentem kończącym. Także trzymajcie się i do zobaczyska.